Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk, fotoblogia.pl. Przychodzę dzisiaj do Was z nowym odcinkiem wideoporadnika i jak widzicie, jesteśmy też w nowym miejscu. Po ostatnich ciepłych słowach na temat wideoporadników, które nagrywałem przy stole w kuchni, postanowiłem Was zabrać do miejsca, w którym pracuję na co dzień. I od dziś wszystkie wideoporadniki na temat obróbki będę nagrywał właśnie w ten sposób. To znaczy będę patrzył na początku na Was, a dopiero potem przejdziemy do klasycznego screencastu. Jeśli chodzi o tematykę dzisiejszego wideoporadnika, będę mówił o tym, o co pytacie mnie zarówno na Facebooku, w mailach, jak i też podczas osobistego kontaktu podczas ostatnich targów w Łodzi. Będziemy mówić o przygotowaniu zdjęć do internetu, o tym, żeby zachować ich najlepszą jakość. Oczywiście na pewne rzeczy nie mamy wpływu, bo Facebook jak kompresował, tak będzie kompresował zdjęcia i z tym sobie nie poradzimy, więc zdjęcia nie będą aż tak super ostre, nie będą miały tak gładkich przejść tonalnych. Ale tak czy inaczej warto zachować jak najwyższą jakość, żeby nie obcinać tej jakości już w momencie wypuszczania tych zdjęć z samego Photoshopa czy Lightrooma. Dlatego pokażę Wam właśnie dzisiaj zarówno Lightrooma, jak i Photoshopa. Pokażę Wam, jak ogarnąć przestrzenie barwne, jak przypisywać profile, tak żeby zdjęcie, które wyświetlacie w Photoshopie, miało dokładnie te same barwy, które będziemy wyświetlać w przeglądarkach internetowych. Wbrew pozorom nie jest to aż takie proste i powiem szczerze, zanim ja to ogarnąłem, minęło ładnych parę lat. Dzisiaj podzielę się z Wami tą wiedzą, mam nadzieję, że wyciągniecie z tego jak najwięcej. To co, zaczynamy. No i przechodzimy sobie do Lightrooma. Specjalnie wybrałem takie zdjęcie, gdzie Iga stoi ze Spider Checkerem. O tym powiem dzisiaj parę słów. Generalnie ten Spider Checker będzie służył nam do skalibrowania naszego aparatu, do stworzenia jego profilu. W zależności od wzornika, który posiadamy, jesteśmy w stanie w różny sposób tworzyć takie profile naszego aparatu. Akurat dedykowane oprogramowanie do Spider Checkera porusza nam tymi suwakami HSL, czyli barwa, nasycenie i jasność poszczególnych barw. Ja włączę w tym momencie taki profil i zerknijcie, co się stanie z tymi ciężko reprodukowalnymi barwami. One się delikatnie zmienią. Dzięki temu jesteśmy w stanie z różnych aparatów sprowadzić sobie te zdjęcia tak, żeby wyglądały identycznie między różnymi aparatami. Nieważne, czy to będzie Canon, Nikon, Olympus, generalnie jesteśmy w stanie doprowadzić do takiego stanu, żeby te zdjęcia wyglądały tak samo i żeby kolory były odwzorowane tak samo. To jest jakby temat na zupełnie osobny poradnik, ale warto mieć to w pamięci. Jeśli chodzi o to, co nas powinno najbardziej interesować, to powinniśmy zainteresować się tym, co jest w oknie eksportu. Dużo osób zupełnie nie patrzy, co w tym oknie eksportu jest i tak naprawdę wybiera tylko folder, w którym mają się znaleźć te zdjęcia i kolejną rzeczą jest naciśnięcie tylko eksport. Nie o to chodzi.
Nas będą interesowały przede wszystkim te trzy zakładki tutaj, czyli ustawienia pliku, wielkości i wyostrzania tych zdjęć. Tutaj jeśli chodzi o format tego pliku, jeśli wrzucamy zdjęcia do internetu, to zazwyczaj wrzucamy JPEG i tak powinniśmy tutaj zostawić, ale standardowo ta przestrzeń kolorystyczna to Adobe RGB bądź ProPhoto RGB. Już szczerze mówiąc nie pamiętam. Tak czy inaczej, raczej nie powinniśmy korzystać z tych przestrzeni barwnych, jeśli korzystamy tylko i wyłącznie z przestrzeni internetowych. Nie wszystkie przeglądarki są w stanie obsłużyć te szersze przestrzenie barwne, czyli chociażby Adobe RGB czy ProPhoto RGB. Różne rzeczy wtedy mogą się dziać, jeśli puścimy zdjęcie w Adobe RGB, otworzymy je w przeglądarce, która nie obsługuje przestrzeni barwnych, nie obsługuje zarządzania kolorem, wtedy te kolory mogą być zdecydowanie bardziej wyblakłe. Więc tutaj, jeśli działamy w internecie, przestrzeń ta węższa sRGB jest jak najbardziej wskazana. W przestrzeni sRGB nie osiągniemy co prawda tak bardzo nasyconych zieleni czy czerwieni, no ale tutaj musimy się z tym pogodzić. Poza tym nawet jeśli wrzucimy Adobe RGB i przeglądarka jest w stanie to obsłużyć, ale monitor nie będzie w stanie tego obsłużyć, to i tak ktoś, kto zobaczy to zdjęcie, nie będzie w stanie wyświetlić tych kolorów. Jeśli chodzi o jakość, ja zawsze zaznaczam 100%. Ja mam szybki internet i pojemne dyski, więc mnie tutaj ta wielkość pliku nie bardzo boli. Ale jeśli bardzo Wam zależy na zmniejszeniu wielkości tych zdjęć, ewentualnie możecie się ograniczyć do 80-85% tej jakości, nie niżej, ponieważ będą widoczne artefakty. Ale jeśli zamierzacie cokolwiek dalej zrobić z tym zdjęciem, czyli chociażby wyeksportować je stąd i następnie otworzyć w Photoshopie i dalej na nim pracować, to tutaj to musi być zawsze 100%. Z tego względu, że jeśli coś zaczniecie robić przy zdjęciach, które będą zapisane w niższej jakości, to automatycznie te artefakty będą zdecydowanie bardziej podbijane i ta jakość będzie wyraźnie niższa. Nie po to kupowaliście sprzęt za wiele tysięcy złotych, żeby obcinać jego jakość na samym końcu. Image sizing to też się bardzo przydaje. Ja chociażby z tego korzystam, kiedy wrzucam zdjęcia na fotoblogie. Nasz szablon to jest 2560 pikseli dla najszerszych zdjęć i tutaj często korzystam właśnie z przeskalowania tego zdjęcia tym narzędziem. Ale w tym momencie ja nie wyostrzam tych zdjęć, to znaczy to zdjęcie wyeksportuje mi się w tej rozdzielczości, którą mamy tutaj, czyli w tych rozmiarach 2560 na szerokości i maksymalnie 5000 pikseli na wysokości, ale nie zostanie wyostrzone. Tutaj często, kiedy zmniejszam zdjęcia z poziomu Lightrooma, zaznaczam okno Sharpen For, czyli wyostrz dla ekranu o standardowej wartości. Dzięki temu te zdjęcia zazwyczaj są poprawnej ostrości i wyglądają tak, jak chcę. Te trzy okna, o które zadbamy podczas eksportu zdjęć, zapewnią nam, że zdjęcia będą wysokiej jakości, będą miały odpowiednią przestrzeń barwną, którą przeczytają wszystkie przeglądarki. Dodatkowo będą zmniejszone i wyostrzone. Na tym nam najbardziej zależy.
Ale nie tylko o tym. Zerknijmy jeszcze, co się dzieje w samych ustawieniach Lightrooma. Przejdźmy sobie do zakładki External Editing, ponieważ External Editing będzie odpowiadać za to, jeśli dalej otwieramy te zdjęcia, chociażby w Photoshopie, to w jakiej przestrzeni barwnej trafią. Ja korzystam w Photoshopie z przestrzeni Adobe RGB i też właśnie Adobe RGB tutaj zaznaczyłem. Jeśli pracujemy tylko i wyłącznie w internecie, nie interesuje nas żaden druk, nic więcej, możemy zaznaczyć sobie sRGB. Ale tutaj też będzie bardzo ważne to, co będziemy mieć wybrane w samym Photoshopie, bo możemy mieć wybrane tutaj Adobe RGB, a w Photoshopie przestrzeń barwną przestrzeni roboczej będzie to sRGB i nagle od razu eksportując zdjęcia z Lightrooma do Photoshopa obetniemy sobie tę przestrzeń barwną i wtedy i tak stracimy te kolory, które jesteśmy w stanie uzyskać dzięki tej szerszej przestrzeni barwnej. Więc jeśli tylko i wyłącznie internet, sRGB, jeśli coś więcej, Adobe RGB. Tak to wygląda u mnie. Ja jakby polecam to rozwiązanie. To znaczy, jeśli ja akurat pracuję na monitorze, który obsługuje 99% Adobe RGB, więc wybieram Adobe RGB. Tutaj zależy to tylko i wyłącznie od Was. Jeśli internet, tylko i wyłącznie sRGB, jeśli coś więcej, Adobe RGB. Ale przejdźmy do Photoshopa. Ja otworzę to zdjęcie w tym momencie w Photoshopie i pokażę Wam, jak ogarnąć te wszystkie rzeczy z samego Photoshopa. Mamy to zdjęcie, ono oczywiście jest nieobrobione, ale nie o to chodzi. Jeśli chodzi o to, co powinniśmy zobaczyć w Photoshopie, to jest edycja, ustawienia koloru. Dużo osób na tym się przejeżdża, ponieważ tutaj ma coś innego ustawione niż w Lightroomie i potem dzieją się różne dziwne rzeczy z kolorami. Najważniejsze, żeby ta przestrzeń robocza miała tę samą przestrzeń barwną, co zdjęcie, które trafia do naszego Photoshopa. Ja tutaj dodatkowo pozaznaczałem te trzy ptaszki przy tych okienkach, tak żeby Photoshop ostrzegał mnie, że jeśli trafia do tego Photoshopa zdjęcie o innej przestrzeni barwnej, żeby on mnie zapytał, co zrobić. No i tutaj, jeśli jest jakaś niezgodność profilów, czy brakujące profile, wtedy Photoshop za każdym razem zapyta mnie, czy przekonwertować przestrzeń roboczą na przestrzeń barwną samego zdjęcia, czy na odwrót, generalnie co zrobić. Ja tutaj mam wybraną przestrzeń Adobe RGB, do internetu wybieram sRGB i najważniejsze jest to, żeby tutaj, jeśli pracujecie zarówno w Lightroomie, jak i w Photoshopie, żeby to było spójne z tym External Editing, o którym mówiłem wcześniej. Następnie zabieramy się za obróbkę tego zdjęcia i będziemy zapisywać to zdjęcie. Jeśli chcemy je zapisać w klasyczny sposób, czyli plik zapisz jako, Widzimy, że ono będzie miało osadzony profil koloru Adobe RGB. To jest dość groźne, jeśli będziemy wrzucać to do internetu. Z tego względu, że tak jak wspomniałem, po pierwsze, monitory nie bardzo radzą sobie z Adobe RGB. Większość monitorów, z których korzystają osoby pracujące na co dzień, już nie głęboko w fotografii, nie mają monitorów Adobe RGB. To jest bardzo przydatne, jeśli pracujemy jako fotografowie, no ale tutaj większość osób pewnie takich monitorów nie ma. Więc tutaj warto byłoby przekonwertować to zdjęcie do odpowiedniego profilu. Zaraz pokażę Wam, jak to zrobić. Natomiast najważniejsze jest, żeby ten ptaszek tak czy inaczej był zaznaczony. Czym jest ten ptaszek, czyli czym jest to osadzanie profilu koloru? Generalnie systemy operacyjne muszą dostać instrukcję, jak wyświetlić dane zdjęcie. Czyli jeśli nie osadzimy tego profilu, to system operacyjny nałoży na niego najprawdopodobniej sRGB i co się stanie? Jeśli ja takie zdjęcie otworzę albo w przeglądarce, która nie obsługuje tych profili barwnych, albo otworzę to bez tego profilu w obojętnie jakiej przeglądarce, z kolorami zaczną się dziać różne rzeczy. Najczęściej to Adobe RGB zostanie wyświetlone jako sRGB, czyli zdecydowanie bardziej blado niż powinno zostać wyświetlone. To jest taki klasyczny, klasyczny zapis, ale mamy również inne opcje zapisu, które też radzą sobie całkiem nieźle. Klikamy na plik i mamy w narzędziu eksportuj parę różnych elementów, które pozwalają nam zapisać to zdjęcie. Najnowszy eksportuj jako, do niego przejdziemy na końcu. Dużo osób korzysta zapisz dla internetu. To jest bardzo wygodna opcja, aczkolwiek ja za nią za bardzo nie przepadam, szczególnie jeśli pracuję na większych zdjęciach, wtedy trzeba czekać na otwarcie tego zdjęcia. Tutaj wybieramy sobie oczywiście format, czyli JPG, jakość. Ja zawsze wybieram na te 100%. Konwertuj na sRGB, czyli tutaj już jesteśmy w stanie obciąć to Adobe RGB do tej przestrzeni internetowej. Zazwyczaj dzieje się to całkiem nieźle, czyli tutaj to, co może się ewentualnie stać, to po prostu poobcina nam te nasycone czerwienie i zielenie, czyli to, co się najbardziej różni między sRGB i Adobe RGB. Ale to, co jest niesłychanie ważne, to jest też to osadzanie profilu, które mamy tutaj. To jest właśnie ta instrukcja dla systemu operacyjnego i przeglądarek, w jaki sposób ma wyświetlić to zdjęcie. I to jest bardzo, bardzo ważne. Więc to jest ta pierwsza opcja, zapisz dla internetu. Ja z niej ostatnio dużo rzadziej korzystam, szczególnie jeśli mogę korzystać z szybkiego eksportu jako JPG. Pewnie macie pytanie, dlaczego ja mam tutaj jako JPG, a wy macie pewnie standardowo przypisane jako PNG. Już pokazuję, o co chodzi. Wejdźmy w preferencje i eksportuj. W preferencjach eksportu naszego pliku on tutaj pyta nas, jak ma wyglądać ten szybki eksport. Standardowo dobrany jest PNG, ja wybrałem sobie JPG. Wybrałem konwersję na sRGB tutaj na dole i to co ważne, jakość 100%. Tutaj nie mamy możliwości zmniejszenia tego zdjęcia, ale ja zazwyczaj tak czy inaczej nie zmniejszam tych zdjęć poszczególnymi narzędziami już przy samym eksporcie, a przy pomocy akcji, które mam zapisane. O akcjach za momencik pokażę Wam jeszcze jeden element, który mi pomaga przy eksporcie tych zdjęć. Czyli to już jest jakby trzecia możliwość zapisu za nami, ale mamy jeszcze nową opcję zapisu eksportuj jako. Powiem szczerze, to jest najnowsze narzędzie do zapisywania zdjęć. Ono jest jeszcze trochę niedopracowane, bo działa chyba najwolniej z nich wszystkich. Dość długo musimy poczekać na wygenerowanie tej miniatury, co jest dość uciążliwe, ale mamy za to możliwość wyeksportowania tych zdjęć w wielu różnych rozmiarach. Nie jest to, tak jak wspomniałem, jeszcze do końca dopracowane. Tutaj wybierzemy sobie oczywiście JPG. Mamy również możliwość konwersji na sRGB, ale mamy też możliwość wypuszczenia tego zdjęcia w paru różnych rozmiarach, czyli mamy razy 1, czyli w tym oryginalnym rozmiarze, ale możemy też dopisać, dodać te zdjęcia chociażby tak, żeby one były tworzone jako pół rozmiaru, 1/3 razy 2. Tutaj tych opcji jest naprawdę dużo. Szkoda, że nie mamy możliwości dopisania poszczególnych pikseli, to znaczy jeśli chciałbym to zdjęcie wyeksportować w pełnej rozdzielczości, ale też w rozdzielczości powiedzmy 1000 pikseli na dłuższym boku, nie mam takiej możliwości. Ale to się przydaje, jeśli powiedzmy pasują nam jakieś pośrednie rozmiary tego zdjęcia. Tutaj też oczywiście wybieramy jakość. Tutaj z tego poziomu nie wyostrzamy zdjęć, więc troszeczkę szkoda. Ja raczej z tego nie korzystam, ale warto to znać. To, o czym jeszcze wspomniałem, to są te akcje do zmniejszania zdjęć. Jeśli chodzi o zmniejszanie zdjęć, to tutaj jeśli wrzucamy te zdjęcia na serwisy społecznościowe, warto doczytać po prostu instrukcję. Na przykład Facebook oferuje 2048 pikseli, żeby zachować najwyższą jakość zdjęć. Oczywiście, tak jak wspomniałem, on będzie tak czy inaczej kompresował te zdjęcia, więc te płynne przejścia tonalne nie będą aż tak płynne, jak zobaczymy na dobrym monitorze, bo gdzieś ta kompresja zacznie to zżerać. Ostrość, którą wypracowujemy, też nie będzie tak idealna, ale tak czy inaczej warto wypuszczać zdjęcia w najwyższej możliwej jakości.
Te akcje, one są stworzone na podstawie dwóch narzędzi. Ja kliknę sobie na przykład akcję 2000 pikseli i zaraz zobaczycie, co pojawi się w historii. Rozmiar obrazu to jest po prostu zmniejszenie tego zdjęcia poprzez rozmiar obrazu. Wpisuję tutaj odpowiednią szerokość i dzięki temu przeskalowuje mi się też odpowiednią wysokość. I kolejna rzecz, inteligentne wyostrzenie. Inteligentne wyostrzenie to jest narzędzie, z którego ja korzystam do wyostrzania zdjęć. Wyostrzanie, inteligentne wyostrzenie i tutaj wybieram odpowiedni promień i odpowiednią wartość. Dzięki temu te zdjęcia są idealnie ostre, tak jak chcę. Jakby to jest najbardziej precyzyjne narzędzie do wyostrzania, chociażby z tego względu, że kiedy wypuszczamy te zdjęcia z Lightrooma, dodatkowo je zmniejszamy, one wtedy przechodzą na początku ten proces zmniejszenia, ale jeśli nie zaznaczymy tego output sharpening, one się nie wyostrzą. Tutaj więc jeśli chcemy zachować absolutnie najwyższą jakość tych zdjęć po zmniejszeniu, no to tutaj powinniśmy już wejść do tego Photoshopa, wybrać odpowiednią wartość wielkości obrazu, wyostrzyć i dopiero potem zapisać z przypisanym profilem. To, o czym mówiłem przed chwilą. Więc kiedy ja wrzucam zdjęcia chociażby na Facebooka, mam tutaj potworzone akcje. Jak tworzyć akcje oczywiście też znajdziecie na naszej stronie internetowej. Klikam odpowiednią akcję, następnie plik, eksportuj, szybki eksport jako JPEG. Wtedy to zdjęcie automatycznie dotnie mi się z Adobe RGB do sRGB, automatycznie przypisze mi się do niego profil i to zdjęcie będzie gotowe w wysokiej jakości do wrzucenia do internetu. Oczywiście mówimy tutaj tylko i wyłącznie o wrzucaniu zdjęć do internetu, ponieważ jeśli chcemy dalej pracować z tymi zdjęciami, no to powinniśmy myśleć tutaj o szerszych przestrzeniach barwnych, ale tak jak wspomniałem, do internetu ta przestrzeń barwna sRGB jest najbardziej uniwersalna i będą najmniejsze szanse, że coś gdzieś po drodze może nam się wykrzaczyć po prostu. Więc jeśli zachowacie te wszystkie elementy, o których mówiłem w tym momencie, czyli ta sama przestrzeń barwna w Lightroomie co w Photoshopie, przypisanie profilu, wypuszczanie zdjęć finalnie w sRGB, dodatkowo mądre przeskalowywanie tych zdjęć, wyostrzanie ich na końcu. Dzięki tym krokom Wasze zdjęcia będą jak najlepszej jakości, no ale tak jak wspomniałem, różne serwisy różnie kompresują te zdjęcia i na to już wpływu nie mamy. Mam nadzieję, że ten poradnik przyda Wam się w codziennej pracy. Dajcie o tym znać, a ja już dziękuję Wam w tym momencie i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!